I ruszyły! Nonet, Mirabella del Sol po zewnętrznej Pirat, przy bandzie Fly Cossack. Fly Cossack obejmuje prowadzenie, tuż Mirabella del Sol. Fly Cossack, Mirabella del Sol, Nonet na końcu Impact razem z Piratem. I przed Państwem Fly Cossack, Mirabella del Sol, Nonet i łeb w łeb Impact z Piratem. Fly Cossack na czele, Mirabella del Sol, Nonet, Impact i Pirat. I wejście w pierwszy zakręt. Fly Cossack, Mirabella del Sol, Nonet i niezmiennie prawie łeb w łeb Impact z Piratem. Fly Cossack, Mirabella del Sol, Nonet, Impact i Pirat. Fly Cossack, nic się nie zmienia. Na drugiej pozycji Mirabella del Sol, Nonet, 2 km do celownika. Fly Cossack, Mirabella del Sol, Nonet, Pirat i Impact. I za chwilę wyjście na przeciwległą prostą i 1800 metrów do celownika. Fly Cossack, Mirabella del Sol, Nonet, Pirat, Impact. I nadal bez zmian pozycji Fly Cossack, Mirabella del Sol, Nonet, Pirat i Impact. Fly Cossack, Mirabella del Sol, Nonet, niewielki odstęp, Pirat, Impact. I za chwilę konie będą miały do pokonania jeszcze 1400 metrów. Fly Cossack, Mirabella del Sol, Nonet, odstęp niewielki, Pirat z Impactem. Fly Cossack, Mirabella del Sol, Nonet, Pirat z Impactem i 1200 metrów do celownika. Fly Cossack nadal na czele, Mirabella del Sol, Nonet, Impact i Pirat. I jeszcze do celownika zostało 1000 metrów. Fly Cossack, Mirabella del Sol, Nonet, niewielki odstęp. Impact i na końcu w tej chwili galopuje Pirat. W połowie zakrętu Fly Cossack, Mirabella del Sol, Pirat, Impact. Poprawia Nonet i lokuje się na drugiej pozycji. Trzecia Mirabella del Sol, następnie Impact, Pirat. Nadal Fly Cossack, Nonet, Mirabella del Sol, łeb w łeb z Impactem i Pirat i wejście na prostą finiszową. Fly Cossack, Po zewnętrznej Nonet, w środku Mirabella del Sol. Na czele stawki już jest Nonet, 450 metrów do celownika, Nonet, Impact i Mirabella del Sol. Nonet wygrywa, proszę Państwa, finiszuje znakomicie na około 250 metrów przed celownikiem, jest pierwszy zdecydowanie. To jest Nonet. Impact, finiszuje Pirat. Nonet wygrywa tą gonitwę jak chce, jest niezagrożony, a tam walka o drugą pozycję i Pirat wyprzedza Impacta. Nonet wygrywa Nagrodę Michałowa, Pirat jest drugi, trzecia Mirabella del Sol, następnie Impact i Vly Kossack.